Narodowe Święto Niepodległości zawsze przypomina nam, jaką wartość stanowi wolność. Wolność Polski, wolność Polaków, wolność każdego z nas. Wywalczyli ją nasi przodkowie, kombatanci, weterani, opozycjoniści, którym w tym dniu należą się szczególne słowa uznania i podziękowania. Gdy wojna toczy się tuż obok nas, słowo wolność zyskuje jeszcze głębszy sens. Życzę nam wszystkim, by Polska była miejscem spokojnym i bezpiecznym, bo to nasz wspólny dom. Pielęgnujmy go, dbajmy o niego, czyńmy go lepszym. Dla nas i dla naszych dzieci, bo to jest prawdziwy patriotyzm.